A pokażesz lewy prosty? No tak z luzu, dawaj.
Nie, nie. Ale jak tak? Nie, tak nie potrafię, no.
Po prostu zrelaksuj się i tak machnij z 3-4 razy, żeby złapać, wiesz. No, no.
Ciężko mi tak, tak jak ty to robiłeś, tak wiesz, z Robertem, no.
O no. No, no, no.
Ja tak to na szybkość, to nie jest techniczne, co nie?
Po wyciskaniu nie będzie twój maks szybkości. No i kamera oceni, tak? Można to obliczyć.
No nie, to... Nie wiem, czy to przez ten brzuch, ale...
Co, a że co?
Że średnio, strasznie średnio, no.
Że średnio?
Ale
Ej, widziałeś swój? Ej, widziałeś swój? Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz.
efekt dźwiękowy jakby
Dawaj jeszcze raz.
Efekt dźwiękowy tylko był.
przyspiesza.
Dawaj jeszcze raz, dawaj jeszcze raz to zrobimy.
To był efekt show tylko.
No spokojnie, ale zrelaksuj się, nie spinaj
A zrób z tym
Ale
się, weź puść tą rękę.
dźwiękiem, zrób z dźwiękiem.
ja nie mogę, ja jestem tak przypięty od tej bomby, że...
Nauczysz się? Patrz.
No, pokaż luz.
Na tej nodze weź bardziej stań i zanim wypuścisz rękę, zrób to.
No. No.
Kuba, a zrobisz z dźwiękiem, to wtedy myślę, że będzie szybciej.
Kurwa, czekaj, to błyskawica
Serio muszę się pilnować. Ej, słuchaj, muszę się
Nie, nie.
była?